Siemano, siemano, tutaj ja, z tej strony Simon Kurowski, tylko mam nick Simonek Sidek. Jak wiecie, to wreszcie mogę nagrywać z głosem, bo coś wcześniej zaczęło się tak, że mi włączyli, a teraz właśnie włączyłem ten głos mój, no i jest fajnie. I teraz właśnie będę grał Blitz Royale i próbuję tam jakiś level wbić. Akurat wiem, że mam dużo fałdolców. I wiem, że trochę nie było dawno odcinka, więc za to bardzo przepraszam. Za to jakby co. A teraz właśnie zagram w Blitz Royale. No i ciekawe, czy uda mi się wygrać. Myślę, że się uda wygrać mi. Dobra, lecę. Już. Nawet karabin to nawet spoko, ale ten bardzo rzadki, no to ja nie chcę. Jakaś inna broń. Lecę sobie tutaj. I tutaj tak samo słabe broń. O, tutaj chociaż pompa z sezonu Supermana. I o, jak widać już pierwszego gagatka, który próbuje mnie już pokonać. Gdzie on ucieka? Gdzie? Nie wiem, gdzie no, gdzie idziesz? Gdzie? A tam jakiś gagatek go rozwali. Doigra się. No i się doigrałeś. Już go pokonam. Ale się doigrałeś. 67 mu zadałem. Ale Pigma, Pig 7. Jak wiecie co, to prezenty są zawsze o 15. Można otworzyć prezenty. Kolejnego gagatka, ale i ma skina z tamtego sezonu. No, z sezonu Supermana. Muszę się uleczyć, ale tam akurat jest potka, więc sobie ją wypiję. No i... Ale jak coś to dawno.
No, dawno nie było odcinka, więc za to bardzo przepraszam. A jutro nie ma, to nie miałem, było tak, że Simonek Królewski daily, ale mi się no nie udało codziennie, no to nie mogę nagrywać, bo nie mam dużo czasu, no to nie jest tak jakby, to nie jest tak fajnie, że tak mam daily, a codziennie nie będę nagrywać. Nie wiem, może będzie daily. Jak będą wakacje, to będzie daily. Dobra, tego gagatka jeszcze. Animowy. Kolejny gagatek rozwalony. Gdzie są typy? Dobra, jest jeszcze mało typów. Jeszcze mało typów. Dobra, widzę kroki, widzę kroki, widzę kroki. Na pewno jest jakiś typ, na pewno. O, tu ja się nie spodziewałem, że tutaj typ będzie. Się nie spodziewałem, ale już zginął. Jest kolejny typ. Tutaj się. O, jest, dzień dobry. No i już pan jest pokonany. Gdzie jest kolejny typ? Gdzie to jest kolejny typ? Gdzie to jest? Gdzie jest? O, dobra, jest jakiś typ. Jest jakiś typ. No i jest kolonka, jeszcze zakończę greedy. Greedy, yeah boy. Yeah boys. Sigma boy, Sigma boy to są moi widzowie, co zasubskrybowali mój kanał. Więc bardzo dziękuję, że jest 198 subskrypcji, ale jak wiecie, to zrobiłem na przykład zwiastun filmiku. Zrobiłem zwiastun tego tam mojej piosenki. Jak wiecie, to nie był taki mój prawdziwy głos. A wiem, że jeszcze robiłem Double Edit. Nie poszło mi to dobrze, ale Ale jak co, to piosenka będzie tym moim prawdziwym głosem. Tylko że jest jasny, po prostu zrobiłem takim głosem. Nie udało mi się tak za bardzo, ale coś tam się uda. Chociaż coś tam się uda. Dobra, lecę kolejny raz. Teraz jakiś karabin. Nie wiem, czy fajnie, może fajnie. Znaczy chyba gram, ale nie pewien. No. Już widać, już wiem, kogo będę chciał. Idę, idę. Idę. Jest jakiś dobra typ. Nie, to widziałem. Na dole jeszcze jest tutaj jakiś. No, to tak fajnie. Czeka na mnie. Dobra, co to jest? O kurde, ile mam dużo. To mam mało HP, mam mało HP, mam mało. Mam bardzo mało. Nie. Dobra, lecę. Biję se, bo mam mało, ale to bardzo mało HP. Znaczy teraz dużo, teraz bardzo dużo. Czy jest gdzieś tutaj jeszcze typ? O, chyba jest. O, jest. Co chłop robi? Chłop coś chciał ścianę. Ten. Nie widzi chłopie? Dobra, kolejny jakiś jeszcze gagatek chce. Co chłop chce? Co wy chcecie? Morderczy. Co wy chcecie? Gdzie są typy jakieś? Halo, halo, halo. Jak wiecie co, to nie wiem, ale ja może będę robić live. Do końca to nie wiem, ale może będę robić jeszcze. Może będę. Zależy, jak mi się uda, albo będzie jakiś taki czas. 4 dni będzie będzie tak 4 dni są.
Wesoło się i żebyście mieli jakieś tam prezenty wymarzone. Dobra, i dobra. Powoli. Ej, ty się próbujesz. Lecieć. Się próbujesz. O, jakiś typ. O kurde, dobra, spróbuję się uleczyć. No już, nie ma tego zasady. No dobra, nie przegrałem. Więc pa, pa, widzowie.